Na pewno jakieś sytuacje były, no nie wykorzystaliśmy. Szkoda, że znowu takie głupie bramki tracimy. A tak jak trener powiedział, że teraz jest wolne, musimy odpocząć i od stycznia przyjeżdżamy i musimy pracować. I na pewno jest dużo rzeczy do poprawy, bo tak jak trener powiedział, że trzeba kilka rzeczy pozmieniać i myślę, że już od nowej rundy będzie to lepiej wyglądało i zaczniemy punktować i z tego ostatniego miejsca się wybijemy i będziemy na pewno gdzieś tam wyżej. Ciężko powiedzieć, no jesteśmy na ostatnim miejscu, no to nie był, nie, ta runda nie była jakaś nie wiadomo jaka dobra, no słaba, no trzeba to powiedzieć wprost, no musimy, tak jak mówię, no w styczniu zakasać rękawy i przepracować bardzo dobrze okres przygotowawczy. No i od nowej rundy zaczynamy od nowa i musimy zdobywać punkty i wyjść z tego ostatniego miejsca. Prawda jest taka, że mało punktów dzieli nas od tej nawet pierwszej ósemki, gdzie wszyscy tam nawet nie wierzą w to, że tam możemy awansować, a wydaje mi się, że to jest realne. Pewno inaczej to wygląda niż z trenerem Rybarskim, każdy trener jest inny. No, ciężko powiedzieć, bo to dopiero są dwa treningi były i jeden i mecz, no to się okaże w styczniu. Wydaje mi się, że dobry trener, że no wiadomo, znany trener i wiadomo, że jest dobry. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało nasza współpraca dalej, bo to dopiero były, tak jak mówię, dwa treningi i tak naprawdę okres przygotowawczy, jeżeli przepracujemy dobrze z trenerem, a na to się zanosi, to wydaje mi się, że będzie dobrze.